Królestwo Boże. Jezus o nim nauczał. Piotr otrzymał do niego klucze. Apostołowie przepowiadali, wierzący dbali, by słowo rozeszło się po świecie. Królestwo Boże to inaczej odnowa, nie biologiczna. Tu o Duchu Świętym mowa i o naszym codziennym życiu, sprawiedliwości, radości i pokoju, które w ukryciu rosną jak ziarnko na duże drzewo gorczycy. I tylko ci, którzy je sadzą, zasiądą w Bożej stolicy na uczcie niebieskiej. Królestwo Boże to perła, dla której wszystko sprzedasz, zostawisz, lub jak zaczyn na ciasto, co swoją moc w cichym wzroście przejawia. Tylko dla szukających sercem Bóg tajemnice wyjawia i daje plon obfity miłosiernym gestom, które jak trzos ubity królewskimi łaskami sprawiają, że Bóg jest między nami. Bez dziecięcej wiary w słowo można go szukać latami. Królestwo Boże to Jezus. Czy jest między nami?